Cześć, to jest moja druga próba nagrywania tego, bo na początku telefonu nie mam, nie miałem wyciszonego, więc straciłem pięć minut. No. I dokładnie to teraz porozmawiamy sobie dzisiaj o bazie Astralu, który jest totalnie nieznerfiony. Z- Zobaczcie sobie, jak to wygląda, jak ta gra wygląda. Na nowych postaciach, w ogóle na postaciach normalnych się nie da grać, nie, bo Buzz Astral do ciebie podchodzi i co? I od razu ci ten y, zabija, jeszcze podpala. Piroman jeden. Tak mnie wkurza już ta gra, jak dodają te niezbalansowane postacie. Haha. No. Zobaczycie, zaraz mnie pewnie jakiś Buzz Astral pokona. Nie wyzywam graczy, którzy grają Buzzem Astralem, tylko wyzywam... Znaczy w sumie nikogo nie wyzywam, ale po prostu żeby Supercell nie robił takich niezbalansowanych postaci. W sumie nie teamuję się. Zabiję ich za chwilę. No chodź, podejdź. No podejdź. Użyję na ciebie gadżet. Dobra. To było bliskie. <clears throat> Może i pokonałem jednego Buzza Astrala, ale to strasznie gejowsko. No. Zarąbista runda. I co? Wsadź se w dupę tego, tego zasranego miecza. Zarąbista gra. No, czyli widać, że siedzi tu. No, no. I to chcecie nazwać prawdziwym Brawl Starsem? No, nie zdaje mi się. To teraz jest jakiś Toy Stars. <clears throat> Toy Stars w sumie. No. A i mam jeszcze pytanie, czy... No w sumie to nie pytanie, tylko piszcie mi propozycję do niku, ale coś z rybą. Żeby było albo z rybolem. Piszcie. To ja kończę i teraz zbieram na fanga. Jej, do widzenia.